List drugi. Niedługi, nie krótki, pisany bez święconej wódki. Otóż postanowiłem pisać do was, dziadki moje natchnione, częściej niż dotychczas, czyli raz na jakiś czas. Rym zaś sam się snuje, jak kot znudzony po kątach i wstrętnie się liże językiem bez mydła. O czym to ja mówiłem? Aha, o językach. Otóż dzieci w szkole w nosach swych dłubią straszliwie, po czym mnie łapią za ręce. Nie żeby Gandhi na przykład nigdy tam palców nie wkładał, albo też inny święty, ale mnie za to za ręce oni nie łapali, ani za inne rzeczy. Jest tu wprawdzie dziewczyna w restauracji opodal, która w talerz wyciera, gdy jej cieknie z nosa. U niej śniadania jadam zmieszane z wysiękiem. Ale że jest ładna, więc jej to wybaczam. A dzieciarnia wstrętna, więc kijami biję. A wasze dzieci czy dłubią? Napiszcie koniecznie. A także czy wstrętne? Retoryczne pytanie. No a co poza tym? Siedzę znów przy stole, kawą, zęby żółcę, lepiej niż marszczyć wątrobę. I co ślina na brodę nakapie, to skrzętnie notuję. Brodę, wątrobę. Rym to bliski, tuż obok, aż czuć stęchły oddech. No to tyle. Całuję spękanymi usty, śpiochy w oczach, brzuch tłusty, na skórne wycieki.